Hej, dzisiaj przychodzę do Was trochę z innym filmikiem o zupełnie innej tematyce. E, dzisiaj nie ma vloga. E, postanowiłam nagrać e, haul zakupowy e, z jednego sklepu. E, zaraz się dowiecie z jakiego. Sama się właśnie dużo inspirowałam takimi e, filmikami, bo naprawdę dziewczyny fajnie komponowały sobie te zestawy e, ubraniowe i łączyły je z fajnymi dodatkami, e, więc stwierdziłam, że i ja spróbuję nagrać coś takiego, a że teraz nadarzyła się okazja, no bo kupowałam e, parę rzeczy właśnie w Sinsayu. E, no właśnie się wygadałam. <laughs> Więc już wiecie, że ubrania będą z Sinsaya. Tutaj mam koło siebie taką torbę, więc zaraz wszystko będę Wam pokazywać i nie przedłużając, yy, zaczynajmy. Pierwsza rzecz to takie spodenki yy, w kolorze pudrowego różu. Yy, ja kupiłam sobie rozmiar M. Ja lubię ogólnie trochę luźniejsze ubrania i wolałabym chyba rozmiar L, szczerze mówiąc, bo może nie są jakieś bardzo przylegające, ale po prostu mm, średnio komfortowo się w nich czuję. Są one z wysokim stanem. Nie wiem jeszcze, czy będę je nosiła po domu, czy może na siłownię, zobaczymy. Ale bardzo fajne spodeneczki. I one kosztowały dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą są spodenki, już tym razem w rozmiarze L. I powiem Wam, że o wiele lepiej się czuję w tym właśnie rozmiarze, jak na ten moment oczywiście, bo pewnie za niedługo się to <laughs> zmieni. I one były na, chyba na promocji, tak, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest tego samego typu krój, też z wysokim stanem i taki fajny kolor. I następna rzecz, której totalnie nie spodziewał się mój mąż, że, że ją kupię, jest koszulka z Marvela. Ja powiem Wam szczerze, że średnio przypadam za Marvelem, ale mm, bardzo spodobał mi się fason i w ogóle, no, że jest taka szeroka, a ja lubię takie szerokie bluzeczki, koszuleczki, yy, więc fajnie wygląda w połączeniu z kolarkami. Ja już odpięłam tu metkę, ale z tego co pamiętam, to kosztowała jakieś dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też fajna cena. Następnie mam tutaj kolejną taką basicową yy, koszuleczkę, bardzo taką właśnie bazową, pasującą do wielu stylizacji, myślę. Yy, też taka szeroka, jest ona w rozmiarze X L i kosztowała również dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć yy, i będzie do kolarek albo do takich fajnych spodni typu paperback, jak ja to nazywam. W zasadzie no one się tak nazywają, ale może nie wszyscy wiedzą. Kolejną bluzkę mam też tego typu, tylko tym razem w rozmiarze M za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka fajna różowa. Mm, bardzo mi się podoba ten kolor.
I też taka właśnie szersza. Następnie mam tutaj takie spodenki. Bardzo lubię ten fason w spodenkach. Jest taki no wyższy, wyższy stan po prostu. I one kosztowały dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę powiem Wam, że mega cena. Tutaj mam taki uroczy komplecik różowy, ale super kolor, naprawdę. Ja strasznie długo polowałam na e, strasznie długo polowałam na tego typu kolor e, w ubraniach po prostu. Mm, I to jest idealne, powiem Wam, idealne. Ja tak lubię ten kolor w połączeniu z kolorem moich włosów. <laughs> E, I tutaj jeszcze są do tego spodenki. To jest chyba piżama. Mm, no tak, to jest sleepwear, to było gdzieś napisane? Sleepwear, tak, piżama, ale nieważne. Tak będę w tym chodzić. I to kosztowało czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć ten komplecik. I tą koszulkę bardzo chciałam mieć, ale nie wiedziałam właśnie, jak będę w niej wyglądać i jak to się będzie właśnie, no po prostu na mnie prezentować. Więc wzięłam na spróbowanie, uwaga, taką krótką koszuleczkę, ale jak ubrałam tą koszulkę do tych spodenek zielonych, które Wam wcześniej pokazywałam, to wyglądało to genialnie. Więc stwierdziłam, że biorę, tym bardziej, że mm, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć spoko cena i jeśli będę się w tym dobrze czuła, bo oczywiście jeszcze tego nie nosiłam, to kupię sobie więcej tego typu koszulek. I tutaj mam najdroższą rzecz y, z wszystkich tych y, ubranek, y, a mianowicie sukienkę, która kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to taka długa, letnia, biała sukienka, bardzo zwiewna. Mm. Fajny materiał, nie wiem czy widzi, nie wiem czy tu widać ten materiał, ale jest taki mm, no trochę jakby prześwitujący, ale ona jest też dosyć ciężka. Mm, tutaj ma na plecach mm, taką kokardkę jakby, a z przodu wygląda w ten sposób i naprawdę jedziemy za niedługo nad morze, więc idealnie. Kupiłam sobie jeszcze dwie takie gumeczki do włosów. Yy, nie mam czegoś takiego, więc stwierdziłam, że a spróbuję. Yy, jedną w kolorze takim brązowym, a druga taka beżowa i jedna kosztowała trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a druga dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Bonusowo oprócz tego pokażę Wam jeszcze dwie sukienki, które są z Kika, ale naprawdę mają bardzo dobrą jakość, jak na Kik, bo wiadomo, że tam raczej rzeczy są na jeden sezon, ale, ale wzięłam sobie stamtąd dwie takie sukienki. Jedną w kolorze takim oliwkowym, Yy, ona jest taka fajna, bardzo luźna i bardzo przewiewna, naprawdę na takie upalne dni będzie idealna. Yy, a druga jest taka sama, yy, tylko że w kolorze takiego ciemnego różu, lila, fiolet, wrzos? Chyba raczej wrzos. Yy, no, więc druga prezentuje się tak. No jest dokładnie taka sama. Wzięłam sobie taki większy rozmiar, żeby ona była po prostu luźniejsza. Yy, chociaż w zasadzie nie wiem, czy były mniejsze. Może nie było. Ale w każdym razie fajnie leżą i jestem bardzo zadowolona. A te sukienki kosztowały po czterdzieści pięć złotych. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Yy, jeśli miło Wam się oglądało tego typu filmik, to zostawcie łapki w górę albo jakiś komentarz, co by mnie bardziej tutaj yy, napędziło do działania. Bardzo miło mi się taki filmik nagrywało, mogłabym częściej. Możecie mi podsyłać jakieś propozycje na tego typu filmiki, jeśli chcecie, albo pisać gdzieś w komentarzu. Także ja jestem otwarta na propozycje. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.